Podpuszczam ciebie, Wanek, nie?
Bo daj mi numery, daj mi numery wszystkich.
Nie próbuj, kurwa,
Ilu leży?
Przypadek.
Bany debil.
Ostrzeżenie numer jeden.
No to daj.
Co jest?
Kurwa, ostrzeżenie numer dwa dla kurwy, co mnie rzuciła tą śnieżką. Dziwko je...
Ziemniaki. Czekaj, chyba ziemniaki jeszcze.
Pałę bym opierdolił. Znaczy tego.
Chciałem go dzwonować.
Nie, wysiadam, wysiadam, jak chuj. Hawi dechało.
No przejedź, nie, nie mogę, nie mogę, dobra, wydupcone mam. Quituję ty sfelu.
No jeszcze...
Żeby ci mama zdechła z sfelu. Nie, dawaj mi rewa, bo nie wytrzymam. Nie, nie gram tego, nie wyjebane mam.
Przejechali.
Nie chce mi się.
No ale nie próbuj, przysięgam, że ci zapierdolę. Nie ty. No wypierdalaj.
Elo malenia!
Strzelaj tu, nie strzelaj tu!
No zjeb genetyczny, no zjeb po prostu. zjeb.
No co, no za kogo się stoi, to też wiesz.
Mamy to!
Czemu nie dałeś trzeciego?
Bo ja chciałem czwartego, kurwa.
Nikogo nie widziałem znowu, nie jestem z wami ciągle jebane.
Tego ostatniego tak
Znowu nikogo nie widzę, jebać.
Dudnijmy ich. Dawajcie ich na midzie, składajcie wszystkich.
Nie jest w Akademii D S E.
Kurwa, słyszałem, wydawało mi się, że słyszę głos szyi.
Dawaj, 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 kurwa, dawaj, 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 kurwa, jazda!
Byśmy przegrali.
Po co wy na loch, na lig, to nisko chcecie jechać, debile jebane.
Dawaj, dawać.
Nice, nice. Nie uciekaj, Dreddy! No nie wchodź na to! To się pali, kurwa!
Dobra, tak mi się nie chce z tobą, ty kurwo.
Oglądaliście kiedyś JoJo?
Nie, nie chcę.
Zrobiłem JoJo twojej matce, kurwa, na piździe.
Zamknij.
Ale super, że mnie słyszycie, kurwa, ale ja was nie słyszę.
Na chuj oddajesz? Pierdnąć ci do dupy? Zjebać ci się do dupy? Kurwa? Bo na czystego...
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się, wysiadasz kurwa z auta, raz, raz kurwa!
Halo, policja. Kurwa.
Spierdalamy, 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 spierdalamy. O kurwa, nie, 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 przepraszam, nie, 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 przepraszam, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Nie, nie, przepraszam, naprawdę, ja w środku jestem, ja w środku jestem, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ja w środku jestem, w środku jestem, w środku jestem.
Już mamy wszystko przy...
Oni sami siebie zabiją, kurwa. Ej, po chuj, wystrzelacie, kurwa, do mnie.
Debilu.
Ty, ile to jest dziewięć razy dziewięć?
No sześćdziesiąt jeden.
A sześć razy sześć to jest najgorsze.
No sześćdziesiąt cztery, kurwa.
Co?
Vintage'a ma, vintage'a ma.
Mnie tu kurwa nie powinno być! Dupę jebana masz! Zostaw mi kurwa męża! Raz!
Znaczy to takie Janki.
Obłudnik!
Oporowo to przed treningiem.
Kurwa!
No kurwa, gruba z Mazur, nie jedziesz kurwa jutro, cały dzień nie jedziesz, picie to.
Nie, mi mam dwadzieścia H P, bo jakaś...
To ma bota, kurwa! Czarnuch ma bota! Ty, on ma bota, kurwa! Kofaj to cwelu jebany!
Stara puści.
Czarnuch ma bota, kurwa, widziałem to! Cwelu!
Ale nie, szczerze zdziwiłem się, że to trafiłem, kurwa.
Jebany, kurwa, imboter!
Janek, wsiadaj, Janek, wsiadaj!
Kurwa.
Nie jebany.
No, on ma
Nie! Jego stara taka dziwka zajebana jest, kurwa. Nie chce mi się, kurwa! Nie chce mi się! Kurwa! Pedale zajebany bez rąk! Stara ci się, kurwo, puść!
Laki idzie, no co wy, no.
Laki czterech zbombił Z P O.
Laki jedzie, no.
No to może do kopalni wracaj, kurwa.
Wsiadaj!
Mieście.
No w mieście, kurwa.
Ale gdzie?
Leżę, no w mieście, kurwa!
Ale gdzie,
no w mieście, no szybko, szybko, no! Gdzie? No w mieście, jedź do tego miasta, no! Gdzie? Kurwa, do miasta! No szybko, jedź do tego miasta, no proszę, proszę, jedź do miasta. No pierdol, no tu, to oni wróć, kurwa, przyjechałem!
Zaraz dojadą, zaraz dojadą.
No wypierdol mu, no! No weź, ci mu daję!
No,
Dostałem bana!
Za co?
Dostałem bana, kurwa!
Za co, za co?
Dredi bana dostał, Dredi bana dostał, Dredi bana dostał, Dredi bana dostał, Dredi bana dostał.
Za co dostałeś?
Już dawno nie grał na Trójcy pewnie.
Na co?
Na Trójcy dawno nie grałeś pewnie.
Co to T-Twinsy?
No, no, jedynka, leżymy, leżymy.
Na, nasz plecy wyjebał, nie wiem.
Nie, nie. Kirkiran.
Jebana szmata, kurwa!
Łatwo, łatwo.
Dobij, dobij go.
Kamień, mały.
O, let's go, let's go.
Trzymaj się, ruro.
Spierdalaj!
Kurwa, ale łatwi jesteście.
Kurko! Ej, kurko, wiesz, ty jesteś grubasem jebanym, wypierdalaj. Ja.
Wow!
Czekaj.
Marcel zamykać pizdę, bo Dreddy nie może go
Kali, Kali nie może słuchać.
Dreddy być czarny i głodny i wkurwiony.
Rzucamy gaz i was usypiamy.
Gałę rób!
Gałę mam robić, tak?
Jo!
Gałę mam robić.
Jo, jo!
Kolego, jesteś psychicznie chory, czy nie?
Wi, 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 wi! Jo, jo!
Jest, jest,
Jest. Czy, czy ty myślisz, że masz oficera przed sobą? Wiesz, że ci wpierdalam gaz do środka.
Jo, jo!
Spójrz w lewo, masz szybę.
Jo! Panie! To jest ta szyba niezniszczalna, jak ona się nazywa.
Dobrze, dobrze.
Ui! Bi, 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 bi.
Bi, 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 bi.
Bi, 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 bi. Ui, gida, gida!
Jatkan przegraj z Michaelem, kurwa, solówę.
A matka z rakiem, zamknij pysk.
Ej, śmieciu.
Siup, przez offroad. O kurwa. Bombią nas. Siema. Co się podaje z gościu?
Nie no chłop mnie, no nie chce mi się kurwa, wale quita wyje...
Panowie, nie jest ważne to, kto za ilu. Ważne jest to, żeby rozjebać! Kurwy do zera, robimy to! Lecimy, kurwa! Jedziemy z nimi do zera! Kim jesteśmy? O D V! O D V!
Możemy się tak...
Kurwa, kurwa! Wysiadaj!
Co tam kurwa?
Raz, dwa, trzy, leży! Leży!
Leży, jedziemy kurwa!
Grochy jebane! Grochy!
Whoopi, I'm so lot movie, and then smoke the cha-cha, a papa, a cha-cha,
Mówi randomowe słowa, a gdy...
Tragedia, tragedia.
Gdzie jest?
Kurwa, spierdalaj z tego lotniska, bo nie mam zamiaru słuchać twojego głupiego pierdolenia, no.
To idź sobie, no.
Nie, wykurwiaj. Zaraz ci podjebie.
Kiedy miałem lat dwadzieścia, na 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 na. Łapy w górę! Rapa, pa, rapa, pa, pa, pa.
Siema.
Sorry.
Oj.
Dobra kiełbaska, dobra.
Gdzie masz kurwa czwórki?
Odpalamy live'a?
Nie wiem, czy zjebany barasu chcesz live odpalać.
Jo, jo, jo.
Ale ja z wami nie jadę, ja jadę na taksówę jak coś.
Jedziesz!
Jedziesz.
Nie, nie, ja wam barbusa
Kurwo, a daj auto!
No dam wam barbusa.
Nie, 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 nie!
Sklipuj tak.
Czy ty kurwa umiesz w ogóle jakkolwiek tak. porozmawiać bez jebanej broni?
No podnoś te łapy, kurwa.
Powiedz mi, Powiedz mi kurwa jednym z drugim.
Wrzucaj go.
Czy ty kurwo jebana umiesz inaczej niż
kurwa, mordę i nie płacz. Zamykasz mordę w tej sekundzie.
To? Chuj wam na pysk. Nie ma tu dla was miejsca.
Śmiesznie jest.
Biali, organizację macie, nie wiem, po chuj się strzelacie kurwa w dziesięć osób. Elcik, ty kurwo jebana, spermuję cię i zamknij tą pizdę. No, ty kurwo, pluję ci na matkę.
Widzę wszystko czy...
Co ty pierdolisz tym motorem?
Widzę wszystko czy...
Oczywiście, że wszystko widzisz.
A, już mu możesz zajebać wszystko.
Ale
że ty nie... Wypierdalaj.
Komasz, wysiadaj, wysiadaj na nich, wysiadaj na nich.
Nie, wywróciłeś. Nie, albo dobra, wywróciłeś. Ale...
Ale...
Aldosz, pa.
Co ty robisz, obszym, kurwa?
No chodź, kurwa, napierdalamy się.
No, babała!
Nie dostałem żadnej...
Dawaj, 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 dawaj! Lady, kurwa, murzyńska szmato!
Ja, ja sobie specjalnie odszedłem, kurwa.
Biegnę.
Chodź, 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 chodź.
Ty nie ma tu nic.
Jedziemy sparingi pizgany.
E, jaka to jest taka ciota.
Nie, Patrz, dobra, to dziwko, patrz, czarna pało. Patrz, wstaję teraz od kompa, tu ma worek, patrz, tu ma worek, patrz, słuchaj.
za, Kopa worek.
Położyłem słuchawki, więc cię nie słyszę. Wstaję, jeden.
A się napierdala starego, kurwa.
I teraz robię shota i nazywam filmik po w obszym kopie starego po plecach.
O, kurwa, leżę, dostałem!
Nope, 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 nope. Nope. Nope.
Dawaj dziwkę.
Uciekamy, uciekamy, Puma. Uciekamy, Puma. Nie oddam cię.
Zrobiłeś tak.
Nie, kurwa, rozłączaj się w tym momencie. Najebie ci, najebie ci teraz. Przysięgam, że ci najebie.
Ty,
Nie próbuj. No. <laughs> Pozdrów krecika, Pozdrów
Krecik. Pozdrowienia masz.
Od kogo?
Od garnca.
Że tak?
Nie mów tak!
Hey, my man, what's up?
Yo, no
Wait, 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 sorry, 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 I didn't want to man, uh, sorry, Twitch administration, sorry, sorry.
Kurwa, Jo pierdolę, nie no.
Jakieś siedemdziesiąt kilometrów.
Co?
O kurwa.
Co? Nie, prawie się zjaraliśmy. Koła człowieku się zjaraliśmy.
Chodzę. Kurwa, no nie jesteśmy dostawieni, źle jesteśmy dostawieni.
Chciałem ten. <laughs> Chciałem zobaczyć po prostu, czy się opłaca.
mi zaproponował, że mnie za pusie złapiesz czy coś, to tak, ale...
Ha, zajebiście wtedy było.
No nie zestrajcie się, jak nikt nie jedzie, no nie wiem. No nie popłacz się, no.
No wsiądź do tego
Z przodu jest miejsce tylko, no.
Nie. Nice, nice. Zamknij mordę. Nie wiem, no jesteś tak.
Ale się kurwa!
Patrz ty ruro jebana w rekordzie Guinnessa, siedemnaście osób do malucha weszło w celu jebany, kurwa.
Nawet nie
siedemnaście osób weszło do tego malucha, bo jesteś pierdolę w piździe na internecie, kurwa.
Ty nie znajdziesz, kurwa, ale Puma ma aim locka jakiegoś na dziewięćdziesiąt procent, bo u niego na streamach
Brać te auta i jedziemy.
Jeden śpi, kierowca śpi, H jeden.
O kurwa!
Plecy, plecy! Od Onila plecy, od Onila plecy!
Śpi, śpi, śpi.
No kurwa, jedź na tą komendę!
Nie pultaj się.
Bo mi kurwa czas marnujesz, przygłupie jebany. Którzy są enemy?
Siema, kurwa.
Promowany raptor.
Nie.
Ja pierdolę. <laughs> Jedź już w chuj.
O kurwa! O kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Ja pierdolę! Zapalniczkę mi wyjeba. Położyłem szluga na zapalniczce. O kurwa,
Ty kurwo!
Myślałam, że będziesz szybciej. Strollowałeś mnie na tym topie.
Nie no nie pierdol no.
Wygrałeś mi topa, nie wiem. nie wiem.
No kurwa, twój chłopak mi przegrał mi dżunglę. No pierdolę, kurwa!
Wyparował, no.
O kurwa!
Sasageyo, Sasageyo, shi, co Sasageyo.
Nie mogę.
Daniu,